Siema, siema widzowie, witajcie już w piątym odcinku z naszej makiety. I nie widzowie, to co widzicie to nie jest igla z Lego Minecraft, nie, nie, nie. Otóż jest to taka mini jaskinia, która będzie rozszerzeniem w naszej makiecie. Tutaj, gdzieś tutaj już grasują pszczółki wściekłe. Czyżby ktoś im zniszczył ul? Tego dowiemy się w kolejnych odcinkach. Jest tutaj też kolejna osoba na serwerze, poznajemy kolejną osobę na serwerze oczywiście. Jest to taki gracz, który jeździ sobie na śwince. Ma gdzieś tam sianko, marchewkę na yy, wędce. No i sobie podróżuje przez świat. Czy to szybki, czy to szybko, czy to wolno, no to obojętne. Ale tutaj chyba jakiś gracz, a może to struktura zbagowana. Jest tutaj otóż taka skrzynka. Co w takiej skrzynce się znajduje? Otóż marcheweczka i mieczyk żelazny, a może się opyla, a może nie tam iść. Tego to nie wiem, ale wiem, że strzeże tej drogi zombiak, a dokładnie to zombie villager. Oj, to jest. Może nie być wcale takie łatwe się tam przedostać, chociaż w sumie z nim to wystarczyłoby wyjść na słońce już pograne. <clears throat> No i tak widzowie, po tej moim gadaniu, tak powiem, że tak się prezentuje kolejna część naszej makiety. Tak jak mówiłem tutaj, może nie wiem, spawner jest w sumie, może nie wiem, spawner zbagowany z zombiaków, no nie wiem. Są tutaj pszczółki, które mogę wam powiedzieć, że będą coraz częściej się pojawiać na makietach. Taki znak rozpoznawczy, można by powiedzieć, tej makiety. Są tutaj oczywiście części, którymi będę łączył sobie z innymi makietami, ale możesz sobie połączyć z tą właśnie główną makietą tą całość. Otóż ją, tą część przyłączamy sobie tutaj oraz tutaj. No i tak to już się prezentuje. No szczerze widzowie, robisz wrażenie nawet. Aj, tutaj źle trochę z tyłu przypiąłem. Czekajcie, bo tutaj o, przypiąłem, już sobie tutaj naprawiam. O, dobra. Z przodu to oczywiście nie zrobiło żadnej różnicy, tylko o. Kurka, widzowie, to się rozpada, jak was widzi normalnie. <laughs> Nie no, oczywiście sobie żartuję. O.
No dobra, z przypominaniem przyznam, troszkę <laughs> jest problem X D, ale no ale ale jest wytrzymały chociaż później. Tak się ta nasza makieta prezentuje. No już jest coraz większa, już można powiedzieć, że jest taka nieduża, ale no prawie średnia makieta. No i to by było na tyle w tym odcinku. Elo!